Michał Sztanga, Fijałka po X K dziewięć. Gratuluję się świetnej walki. Czy na pewno tak, tak się miał zakończyć w parterze? Już idę! Czy tak planowałeś zakończyć to starcie?
Tak, dokładnie tak. Plan wykonany w stu procentach. Marzyłem o takim zakończeniu walki, udało się.
Hmm? Ale czy obawiałeś się stójki, stójki swojego rywala?
No, obawiałem się, no bo widziałem tam kilka walk i widziałem, że ma taki mocny prawy, prawy sierpowy i ten sierpowy uderzył mocny, poczułem go na gardzie mocno i zadziałał autopilot, wszedłem w nogi, obaliłem i już robiłem swoje.
Hmm? Wolisz walczyć z zagranicznymi zawodnikami, czy jednak z Polakami?
Nie, wolę walczyć z zagranicznymi, bo jestem Polakiem, jestem patriotą, także wolę obijać obcokrajowców niż swoich.
Hmm? Jakbyś teraz, jakbyś teraz miał celować w jakieś duże federacje, jakie by to były?
Nie celuję, czekam na propozycje, jeżeli jakieś takie będą, to, to oczywiście rozważę. Na razie jestem w X-Cage, kolejną walkę stoczę też w X-Cage'u, jest mi tutaj dobrze. Organizatorzy są w stosunku do mnie w porządku, dobrze nasza współpraca, więc na razie nie planuję. Nie planuję, jeżeli będą jakieś propozycje, to chętnie je rozważę.
Mhm. To jest właśnie twoja kolejna walka na, na X K. Generalnie jak się podoba w Toruniu?
Bardzo mi się podoba, jestem jedną nogą Toruńczykiem, że tak powiem. <laughs> Nie żartuję. Nie, ale mega fajne miasto, naprawdę lubię tutaj przyjeżdżać. Hala jest super, fajni są kibice, bo naprawdę wiedzą, o co chodzi w M M A i nie przychodzą tylko e, oglądać walk bokserskich czy tam parterowych. Także fajnie mi się tu walczy, lubię tu przyjeżdżać, jest fajne, fajne miasto, fajne stare miasto, jest, jest co pooglądać, jest fajny klimat.
No, dzisiaj jako Berserkers Team e, rozgromiliście X-Cage, teraz już dochodzą głosy, że też w Niemczech e, wasz klub też e, wszystkich łoi. Powiedz, czy właśnie, mm, wi wiadomo, że nie, nie będziesz ob obiektywny, ale czy, czy obecnie Besekers Team to jest, nie jest, jedna, nie jest jeden z najlepszych klubów M M A i jiu-jitsu w Polsce i, i myślę, że w Europie.
Besekers Team według mnie był jednym z najlepszych klubów, jest i będzie, bo mamy bardzo dużo mocnych zawodników. Oczywiście te walki nie, nie zawsze wychodzą po naszej myśli, ale naprawdę mamy mocną, mega mocną ekipę i idziemy do przodu i siła jest nasza w tym, że się wszyscy wspieramy.
Mhm. Po zdobyciu pasa X-Cage twoja popularność jeszcze bardziej wzrosła. No powiedziałeś, że jesteś jednym z najbardziej doświadczonych zawodników dziewięć dziewięć trzy w tym kraju.
No myślę, że od wczoraj mi przybyło z pięćdziesiąt lajków na Facebooku. <laughs>
Okej. I tym miłym akcentem dzięki za wywiad.
Dziękuję bardzo.